Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cities Skylines 2. I dzisiaj zajmiemy się tą częścią, którą w poprzednim odcinku zaczęliśmy, oraz tym pieniędzmi, bo raz tracimy, raz zarabiamy i to tak się chwieje, a ja chcę cały czas zarabiać i przede wszystkim dużo zarabiać. Także zaczniemy sobie na pewno od kontynuowania tej tutaj oto drogi. Potem myślę, że zbudujemy sobie tutaj tak obok może tego pola. O. A to sobie połączymy zakrętem. O. Następnie kolejną drogę byśmy sobie wyprowadzili stąd. Znowu przy ogrodzeniu, przy polu. Dobra, i coś takiego. I teraz by trzeba było zrobić to ładniej. Także tak jak przedtem, po prostu zakręt taki łagodny. Okej, i mamy coś takiego. Teraz wypadałoby zrobić jakąś taką drogę wewnętrzną i może ja do tego użyję tej takiej drogi z parkingami, tylko niech to będzie ta. I niech to będzie proste. O, coś takiego właśnie. Z parkingami, gdzie se mogą poparkować. Okej, i teraz tak. Taki europejski domek byśmy sobie zrobili tu. A oni chcą też tych tanich mieszkań, dobra. To zróbmy tutaj jedno duże. Tutaj drugie. I na razie może tyle. Dalej jakiś sklepik tu. A może być większy? Dobra, on chce być taki. Później może taki. I później tak, kolejny europejskie. Tutaj jakiś brytyjski. Amerykański to tu. Taki brytyjski i wschodnioeuropejski tu, tu i tu. Okej. Tutaj też bym dał wschodnioeuropejskie. Tutaj nic, tutaj jest ten cały osiedle Cordum. Cordum.
Okej, teraz odcinamy sobie te kratki. O, właśnie tak. I też poleciałbym w te wschodnioeuropejskie i już brytyjskie. Tylko niech to będzie większe. Proszę. Dobra, dajmy jeszcze jeden rząd kratek. I jest większe. Teraz jeszcze sobie wyburzmy te ścieżki. O, i już zaczynamy z powrotem zarabiać. Sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda z tymi autobusami. 7% póki co. Autobusy 4. Ja bym na razie zostawił 3. Albo nie, dajmy 4. Bo jednak w każdym jest parę pasażerów. I może byśmy sobie zrobili tą drugą linię, o której mówiłem, z tymi... Nie, dobra, na razie nie. Wróciło nam zapotrzebowanie na sklepy, ale to na razie tym się nie przejmujemy. Ja bym może zrobił jakiś jeszcze wjazd do tej części przedmieść. I a propos sobie jeszcze powiększmy te przedmieścia 2. Bo póki co to jedyne połączenie to jest ta taka droga wąska i już nam się ten most korkuje. Także wyprowadziłbym sobie jeszcze, kontynuował tą sobie drogę tutaj. I myślę, że po prostu tak bezpośrednio się tutaj łączymy, ewentualnie jakieś takie większe rondo. Trochę blisko są te ronda, ale dobra, to już trudno. Na pewno sobie poszerzyłbym teraz te ścieżki i może nabrzeże bym jeszcze dodał. O. I mamy kolejny wjazd już na tą dzielnicę. I jeszcze może jeden byśmy sobie zrobili. Tylko teraz trzeba tak zrobić. Okej, coś takiego. Tutaj już bez skrzyżowania. I teraz prosta droga tu. Okej, i teraz trzeba jednak troszeczkę wyburzyć tutaj tej drogi. Teraz sobie jeszcze przeprowadźmy tutaj prostą. I teraz łagodny zakręt. Trochę mi się to nie podoba, ale to chyba musi tak być. Chociaż widziałbym też tutaj jakieś rondo, ale... Dobra, zróbmy tak, to pomniejszmy rondo, a tutaj zróbmy takie większe. Bo bardzo często są te ronda, ale dobra, to jest główna droga, to niech tak będzie.
I tutaj też bym powiększył jednak, tak jak było wcześniej. Dalej. Jeszcze bym sobie wyprowadził tutaj jedną drogę. I tu. I połączmy to sobie. Tylko chwilę. To bym zrobił takie krótsze. I połączmy. O. I może jeszcze jedno połączenie tutaj, tak to ładnie nam pasuje. O, z tą drogą. Dobra, niech tak to będzie. I mamy kolejne połączenie. Jeszcze bym zrobił tutaj jedno, ale już nie będziemy niszczyć tych domków i biur. Także co, przechodzimy dalej do budowania mieszkań. Tutaj brytyjskie. Tylko prosiłbym, żebyście byli więksi. O, dokładnie. Dalej, tutaj jakiś jeden wschodnioeuropejski, jeden taki, jeden taki, jeden europejski taki i jeden taki. Tutaj jednak postaram się, żeby one miały różne wielkości. Proszę, żebyście byli... A może to być jeden dom? Nie, nie może. Okej, coś takiego. I teraz amerykańskie. I sklepik jeszcze jeden tu. Okej, o, korki mamy tu. Ale to nie są korki, to jest po prostu taki większy ruch. Właśnie zobaczymy, jak to z tym ruchem. Oni cały czas korzystają z tego wjazdu. No dobra, ale to też może być dlatego, że teraz akurat nam się wprowadzają. Ale może zrobiłbym kolejny wjazd do miasta. Taki mały. Pewnie potem i tak będą z niego korzystać tłumy. Ale dobra, zróbmy rondo i niech z tego korzystają. Tylko zniszczymy sobie to. A i tutaj parkować nie chcę, żebyście parkowali. I tak będzie dobrze. A jak te korki dalej? Dobra, to zróbmy tak. Ja tu ostatnio dawałem drogę asymetryczną. To zrobiłbym tak wszędzie. I teraz, czy coś trzeba tutaj robić? Nie, wszędzie jest dobrze. Ewentualnie już tak w ostateczności postawimy sobie takie rondo. Ale myślę, że powinno być tutaj dobrze. Te światła też bym zostawił. A tutaj jakieś rondo by się zmieściło? Tak. Tylko narzeka mi, że jest w wodzie. To ja postawię takie rondo.
Okej. I jak ten wjazd też korzystają? No korzystają, coś tam zaczynają. To może w sumie to jest kolejny wjazd i kolejny ruch na tym skrzyżowaniu. To zróbmy jeszcze jedną drogę. Wyprowadźmy sobie stąd. O, dokładnie w ten sposób. Tylko też z anarchią. Trzeba zaraz to sobie podniesiemy. I podłączmy się tutaj. Dobra, i mamy kolejny wjazd. Oj. Okej, gdzie jest jakiś węzeł? Tylko tu. Okej. To ja bym to tak delikatnie podniósł i to też. <clears throat> Okej. A tu dajemy nabrzeże. I tutaj chyba też by było dobrze postawić nabrzeże, chociaż no nie podoba mi się to za bardzo, bo tak tą rzekę uszczupla, ale to już tak musi być. Bo jednak lepiej to wygląda niż jakby było podwyższe takie. Ojej, i teraz tutaj jest problem. Dobra, zróbmy tak. Ja tutaj z anarchią postawię małe rondo. I teraz tak. Weźmy ten domek. I postawmy go może w tym miejscu. O. Jeszcze delikatnie go przesuniemy. Nie, teraz nie chodzi za bardzo. Okej, tak będzie git. I jeszcze weźmy to biuro. I postawmy tu, o. Tu jest fajne miejsce. I to może teraz tak mi wpadło do głowy pomysł, żeby ten domek też tutaj dać. Tylko teraz trzeba powyburzać te drzewa. Okej. I teraz już powinno być git. Tylko wyłączymy tutaj parkowanie. Nie, tu nie ma przystanku, dobra. I teraz już mam nadzieję, że to zadziała. A zmieściłoby mi się tutaj jeszcze większe? Aha, nieprawidłowy kształt. Ale tylko to. O, takie coś mi już bardziej pasuje. No dobra, to niech będzie coś takiego. Dobra, co dalej? Dalej bym tutaj jeszcze coś pobudował. Znaczy coś, no budynki. I tak jak mówiłem, to będzie tymczasowe, więc nie przejmuję się tym, że tu obok będzie kolejne tanie mieszkanie.
Czy już mi narzekają na małe domy? Nie. Mamy wysokie ryzyko przestępczości, a ja już dużo zarabiam, więc pozwolę sobie już to włączyć. No i dalej dużo zarabiamy. Dobra. Dalej kolejny taki dom średni. Tu jeszcze takiego dużego bym zrobił. I tu też taki duży. Dalej tutaj jakiś sklepik, tutaj jakiś sklepik, tu sklepik i tu. Tutaj to może jednak tanie mieszkanie. W ogóle tu mi się wybudowało to chińskie. I mi się nawet podoba, no spoko jest, spoko. Więc myślę, że pobudujemy sobie takich więcej, tylko większych. Coś takiego. To nie może być jedno? Chyba nie. Dobra. To zróbmy coś takiego. O. Jest. I teraz to już normalnie, czyli taki jeden europejski, taki brytyjski. I teraz tutaj jeden brytyjski, jeden europejski, jeden wschodnioeuropejski to taki i może amerykański taki. Tutaj to już normalnie takie dwa duże. I teraz takie dwa i sprawdźmy, czy się jeszcze wybuduje jakiś. Tak, jeszcze trzeci się zmieści. Tylko trzeba teraz wyburzyć te roślinki. Okej, mamy to. Dalej. No i tutaj bym wbudował na pewno jeszcze te europejskie domy. Tutaj to bym bardziej widział tanie mieszkanie, tutaj też tanie. A resztę to w sklepach. O. Do czego to są kratki, powiedzcie mi? Okej, coś się one zepsuły. Ale to nie będzie problem. Tylko usuńmy sobie tutaj. I tutaj takie na rogu amerykańskie. O, właśnie tak.
Teraz tutaj brytyjski i wschodnioeuropejski. Tutaj bym postawił takie trzy sklepy. A dalej to myślę, że już bym poszedł z tymi normalnymi domkami. Nie, nabrzeżnych bym nie stawiał. Dałbym wschodnioeuropejskie, a tutaj tanie mieszkanie. Dobra, dalej to ja bym sobie zmodyfikował tą linię, żeby ona też dojeżdżała tutaj. Mamy wręcz idealne miejsce tutaj do zawracania, nawet dwa. Więc jakbym to poprowadził? Tutaj bym jeszcze dał jedną wiatę. Zastanawiam się, jak to zrobić. Dobra, nie, zróbmy tak. Niech tutaj zostanie tak, jak jest. I po prostu to pokontynuujemy sobie tutaj. Czyli tu. O. I ostatni przystanek damy sobie tu. O. Albo o tak, o. I teraz po prostu przeprowadzamy sobie dalej, czyli przeciągamy ten węzeł trasy w to miejsce. I teraz po prostu sobie tutaj dodajemy te przystanki. Tylko niech to sobie jedzie tędy. O. Chociaż nie, możemy to zrobić tak, o. Tak jak było wcześniej. Bo tutaj się żaden autobus nie zatrzymuje. To zróbmy to tak, o. I proszę. Dobra, i może jeszcze się zastanawiam. Mówiłem w poprzednich odcinkach o linii autobusowej dla robotników, ale może nie będzie to potrzebne, bo tutaj idealnie ta linia jedzie w tamtym kierunku, więc może zrobiłbym taki jeden przystanek, tylko pokażcie mi, o, tu. Takie dwa i końcowy może tutaj. Dobra, i teraz przeciągamy sobie ponownie. Dajemy to tu. Wstawiamy w takim razie kolejną wiatę. Tutaj dodajemy przystanek. I jeszcze te dwa przystanki też sobie dodajmy. I mamy linię taką długą. Tylko teraz trzeba trochę zwiększyć te autobusy. Już widzę, że samo mi się zwiększyło. Ale dajmy może 7, no.
Dobra, albo dajmy 8. Albo nie, 7, 7. Zobaczymy, jak będą z tego korzystać, bo póki co to jest 4%. Więc nie widzę potrzeby, żeby dawać więcej autobusów. Dalej, jak to wygląda ze szkołą? Szkoła podstawowa jest dobrze, ale liceum jest bardzo słabo. Także my tutaj mamy takie liceum i pokażcie mi. Dobudówka skrzydła już się nam nie zmieści. No to znak, żeby postawić kolejne. I pokażcie mi, tu jest takie fajne, tylko tu jest miejsce dla uczniów 250 i 22 tysiące utrzymania miesięcznie. Zastanawiam się, czy to będzie... No nie podoba mi się to za bardzo. Bo sam wygląd jest spoko, ale koszty utrzymania są straszne. Dobra, ja to postawię. Postawię to i powinniśmy i tak dużo zarabiać. Dajemy jeszcze dobudówkę skrzydła i niech to nam po prostu działa. A my budujemy dalej. Wraca nam zapotrzebowanie na tę średnią zabudowę. Więc taki duży domek byśmy sobie postawili tu, tu oraz tutaj taki 3 na 3. A dalej to lecimy standardowo, czyli tutaj jakiś taki, tu może też taki mniejszy, ale taki nabrzeżny spróbujmy. Tu taki, tu nawet taki większy. I tutaj też dwa będą 3 na 3. Później tu i tu. Dobra. Myślę, że to będzie wszystko jak na dzisiejszy odcinek. Zrobiliśmy dosyć sporo. No to co, trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.